Dzisiaj wybrałem się na złomowisko i udało mi się znaleźć coś ciekawego. Może nie ciekawego dla Was, ale dla mnie, bo ciężko mi było to znaleźć. Ja mieszkam za granicą i takie szyny jest ciężko znaleźć. I gościa pytam, nie masz jakiejś szyny kolejowej? Popatrzył tak niechętnie, bo ją tam używali do czegoś, ale mówi, no dobra, zrobi to dla mnie i mi dał, nie? Kawałek szyny kolejowej. Do czego to się przydaje w warsztacie? Jakbyście byli zainteresowani. Potrzebujecie nieraz coś wybić, coś przyklepać. To jest bardzo twardy metal, że tak powiem, i takie zwykłe kowadełka, co są tam w sklepie, się nie umywają do tego, bo na tym wgniecenia takiego nie zrobicie, ani tego nie skrzywicie. Przy wiadomo normalnych tam takich warunkach warsztatowych, nie przy jakiejś sile tam nie wiadomo jakiej. I to można też tak sobie, jak to się mówi, tak postawić i można sobie postawić w ten sposób, przywalić coś, także myślę, że takie coś warto sobie kupić, jeśli będziecie na złomowisku. Tata zawsze coś takiego miał i zawsze fajnie to pracowało.